Cześć, witam wszystkich, tu hikomikos. Niedługo wyjdą nowe karty Pokemon GO. Już będzie pre-order dostępny na mojej stronie internetowej hikomikos.pl i donatorzy, którzy wyślą minimum 35 zł, będą mieli opening na odcinku razem z pozdrowieniami, które napiszą właśnie w dodatkowych informacjach. To będzie na zasadzie coś takiego jak Logan Paul robił box breaka, to ja będę robił box breaki tych zestawów z Pokemon GO. Więcej informacji na moich live streamach i na live'ach właśnie można się zapisać. I chciałem wam pokazać właśnie, jak to wygląda w Pokémon Center, które boksy zamówiłem, ale trwają prace serwisowe, więc korzystajmy sobie ze strony Pokemon Pokebeach. Pokebeach. Spoko strona, oni tutaj zawsze mają ciekawe newsy. Tak wygląda booster pack. Jak widzicie, mamy Mewtwo, mamy Pikachu, Larvitara, Pokestopa, Blissey, Gyaradosa, Profesora, Aipoma, Conkeldurra. Angielskie karty, które się pojawią, mamy już znane również ilustracje. 78 kart w głównym secie, to jest to, co widzimy. Tutaj jest Alołański Exeggutor, HP 240 i dwa ataki, Growling Tail oraz Head Swing, jego numer to 5. I fajne jest to, że karty mają, jak widzicie, taki symbol, ikonkę Go w lewym dolnym rogu. Tu mamy Magikarpia, ten ma za to 30 punktów życia. Niektóre karty widzę, że mają taki symbol właśnie Pokemon Go. Ten Exeggutor V nie ma akurat, ale Magikarp już ma. Jestem ciekaw, od czego to zależy. Dobra, idziemy dalej. Gyarados, ewolucja Magikarpia. Bardzo fajnie. Pikachu to jest common, również ikonka Pokemon Go. A, jeszcze co zauważyłem, to w copyrightach, jak zobaczycie, na sam dół jak lecimy, to w pierwszej kolejności jest Niantic. Nie wiem, czy to były takie zasady, że Niantic się zgodzi na produkcję kart Pokemon, jeśli oni będą jako pierwsi w tym copyrighcie, na tych linijkach. Nie wiem, ciekawe. Kolejne karty bardzo fajne, to jest Mewtwo V. I tu mi się podoba, bo ma Super Psybolt i Transfer Break, który zaatakuje za 160 punktów obrażeń. To jest bardzo fajna karta. A jeszcze fajniejsza to jest Mewtwo V-Star za 280 HP ma. Psy-Purge po 90 obrażeń zadaje i 90 jest za każdą energię odrzuconą. Można odrzucić maksymalnie 3 energie od niego. V-Star Power to Star Raid. Mamy również Meltana, Pokemon, który po raz pierwszy pojawił się w Pokemon Go. Thundershock. Śmiesznie.
Jego ewolucja również nie mogłoby jej zabraknąć. Melmetal. I jest też Melmetal V. Nie wiem, czemu te V karty nie mają tego logo Pokemon Go. Dalej jest słodka Chansey, no po prostu cudo. Relaksuje się gdzieś tutaj w krzewach, krzaczkach. Smaczne jajko. Ulecz 30 obrażeń z jednego Pokemonów na ławce. Chansey nosi w sobie nie tylko pyszne jajko. <laughs> Jajko Chansey jest nie tylko pyszne, ale jest bogate w wartości odżywcze. Używa się go jako wysokiej klasy składnika do gotowania. To niezłe informacje na karcie Pokémon o Chansey. Blissey, to jest śmiesznie, bo ilustracja jest inspirowana właśnie Pokemon Go, mapa narysowana, Pokestopy i Blissey wpakowana do gyma. Team Valor broni właśnie ta Blissey jako takie zaznaczenie, że ten Pokémon jest do gymów. To jest Pokémon Szczęście. Kiedy Blissey znajdzie osłabionego Pokémona, podzieli się swoim jajkiem i zaoferuje mu opiekę, dopóki nie poczuje się lepiej. Widzicie, jak Blissey dba? Mamy też kartę Eevee. Fajnie. Tę ilustrację robi End Design Incorporation. To takie 3D. Bardzo ładne. Jeszcze jest Snorlax. No po prostu cudo. Wszyscy się doczekali. Mój ulubiony Pokémon z tej serii. Blok, abilitka. Tak długo jak ten Pokémon jest na miejscu aktywnego Pokémona, twój przeciwnik nie może się wycofać. Ma też atak Collapse za 4 energie, 150 obrażeń, ale wtedy Pokémon jest uśpiony mój. Mocne. Przeczytajmy. Nie jest usatysfakcjonowany, dopóki nie zje ponad 880 funtów jedzenia każdego dnia. Kiedy skończy, od razu kładzie się spać. Fajnie. I mamy takie właśnie trainer... O nie, to jeszcze tutaj jest kilka kart, zapomniałem. Aipom, bardzo ładna ilustracja, przyjemna, odbijające się pokebole, że nie można się go złapać. Długo ogonowy Pokémon. Super. Jest też jego ewolucja, Ambipom. Spoko te ilustracje mają porobione te niektóre Pokemony. Ta kreska mi się podoba. Blanche, liderka Teamu Mystic. Jest prosta zasada. Dobierz dwie karty, jeśli dobierzesz, rzuć monetą, potem dołóż energię. No to taka sama zasada, tylko tu jest ognista, a tu jest elektryczna. Bardzo mi się podoba ta ilustracja, ładny. On jest tutaj. Lure modul. Pokemonowy przyciągacz. Każdy z graczy bierze 3 karty. Jeśli jest Pokemon, bierze go do ręki. Ok.
Pokestop Trainer. Nieźle. I to są prawdziwe karty Pokemon Go. Tak będzie wyglądał Elite Trainer Box. Ja zamówiłem Elite Trainer Boxa Plus. To znaczy, że będą tam w środku dwa boostery więcej. Także będzie opening card. Ktoś chce się zapisać, żeby otworzył jego booster na moim odcinku. 35 zł donate, zapraszam. Jest taka możliwość. O, jeszcze tu widzę, że jest karta Mewtwo V do kolekcji. No to będę miał nieźle uzupełnione zapasy. To jest ilość, co będzie dostępne w normalnych boosterach, w normalnych Elite Trainer Boxach. I te Elite Trainer Boxy będą dostępne w pokemonshop.pl. Z pośrednictwem kodu HIKOMIKOS dostaniecie gratis moją kartę z autografem, jak i również znaczy nie wiem, jak poprosicie ładnie, to może dostaniecie też kartę Snorlaxa Hikomikosa V. Jeśli jeszcze jakieś tam zostały na stanie. Tak wygląda ten Trainer Box. Tak wyglądają przekładki. Spoko sprawa. Bardzo ładny ten niebieski odcień. Podoba mi się. Koszulki sztos. Tu jest jeszcze poradnik gracza. Kostka z brokatem, widzę. I niebieska. To jest właśnie Pokémon Center Elite Trainer Box Plus. To jest właśnie to, co zamówiłem. To jest trochę większe opakowanie, mi się wydaje. A, i koszulki będą inne. To ja mam takie koszulki jakby full art. Oho. Nie mogę tego Pikachu od początku odcinka złapać, co jest grane. Tu jeszcze jakieś takie chyba przekładki specjalne. I takie pudełko. Takie pudełko. Mają być też metalowe znaczniki. Z niebieskim wyglądają epicko. I metalowa moneta z Mewtwo. Tak to wygląda. Będą też takie deki Mewtwo V i Melmetal V. Jak tutaj mamy podstawowy V Battle Deck. A to jest zwykły dla jednego gracza. I tak wygląda karta promo, która znajdzie się w tej talii. Mew, Mewtwo, Melmetal, Melmetal. Ok. Oprócz tego będą też takie specjalne karty trenerów. Special Collection Team Instinct, tak się nazywa ten box. I zawiera 6 boosterów i jedną kartę trenera promo. Tutaj jest Spark w wersji Full Art, no po prostu hot, sztos, gorący towar. Tutaj jest Plunge, Team Mystic. Ta ilustracja w tle galaktyki kosmosu obłędnie wygląda. I tutaj jest Special Collection Team Valor z Candelą. Tu już Samuoka mnie męczyła, żebym jakimś cudem załatwił dla niej jedną kartę, także ogarniemy, ogarniemy.
Nie ma sprawy. Będzie również taki śmieszny Alolan Exeggutor, którego nikt nie będzie chciał, bo to będzie box, który zostanie we wszystkich sklepach i jego będzie najwięcej, bo nie będzie wykupowany. A to jest box, który ja już zamówiłem, 4 sztuki. Tu jest 8 boosterów, przypinka z Eevee i jeszcze taki specjalny, nowy Shiny, nowe formy kart Shiny na kartach będą, czyli Radiant Eevee. Jaram się mocno, bo ta ilustracja jest super. Oprócz tego podobna ilustracja zostanie wydrukowana na playmacie. Spoko sprawa, że taka playmata będzie w takim boksie. Przypinka z Eevee w środku. Boostery oczywiście. Tak wyglądać będzie tył pudełka. A oprócz tego w tym boksie będzie dziwny kod odblokowujący bonus do Pokemon Go. Czyżby to oznaczało, że właśnie za pośrednictwem tego kodu dostaniemy jakiś bonus w postaci kart, nie wiem, czy odznaki, czy jakiegoś Pokemona Shiny, nie wiem. Jestem ciekaw, co tu będzie. Puszki bardzo ładne, bo będę mógł je sobie poustawiać na półce. I mamy tutaj Pikachu z giftem, prezentem z Pokemon Go, jak go tutaj nosi. O wow, ale wysokie powiększenie możemy zrobić tej puszki. No po prostu epicko to wygląda. Nice. Jest też kolejna puszka z Blissey. Tu mi się podoba to wycięcie, ale jest jedna najlepsza, która najbardziej wygrywa. To jest ten przecudowny Snorlax tutaj. No sztos po prostu. Sztos. I to jest Pikachu promo, który będzie w tych puszkach. Gift Delivery. No i ta ilustracja jego, bardzo ładna, bardzo ładna. Gift Delivery i Pikaball. Spoko. Oprócz tych dużych puszek będą takie małe puszki po 50 zł. I tu w środku mamy właśnie takie wzory jak Magikarp, Pikachu, Blissey, Eevee i Snorlax. Oprócz tego Pokebole, te duże takie, wiecie. Ja ich mam tu pełno, ale kurczę, teraz pod ręką nie mogę żadnego znaleźć. Jak tak, to się wszędzie walają te Pokebole, bo duże są one. Znalazłem. No to taki ten duży Pokeball będzie. Bo nie widzę, żeby oni to jakoś zmieniali, są cały czas takie same te bole. I one są tak otwierane, że w środku są boostery, co nie?
Oraz właśnie kody do tego Trading Card Game. Spoko sprawa, taki metalowy Pokeball to postawienie na półce epicko wygląda w kolekcji. Tu mamy również japońskie karty, które były właśnie przed chwilą pokazane. To są te wszystkie, które mieliśmy. I się zastanawiam, czy brać w ogóle japońskiego boksa, który będzie jakiś niecały miesiąc temu przed premierą angielską, nie wiem. W sumie nie ma tu jakichś takich kart, które bym bardzo chciał. No może ten Snorlax Holo, który tutaj jest. Japońska wersja Holo mi się podoba. Jestem ciekaw, czy te Radiant karty będą ładniej wyglądały po japońsku czy po angielsku. No i karty trenerów. O wow, tu nawet jest jakieś takie tło. Lepiej wyglądające niż tam. Ha, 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 ha. No tak. Tak to wygląda. Pierwsze spojrzenie na karty Pokemon Go. I jeszcze będzie specjalny, w związku z tą kolaboracją będzie Pokemon Go na lidze. Więcej informacji będzie o tym ogłoszone niebawem. Bo to wszystko zostało opóźnione przez pandemię i tak dalej, i tak dalej. Także ja już na swoją stronę hikomikos.pl dodałem. Tutaj można się zapisać na odcinek. No w sensie tu jest takie po prostu info. 1 lipca 2022 roku otworzę 32 boostery Pokemon Go. To będą Radiant Eevee Collection boxy otwierane. A 22 lipca będę otwierał właśnie Pokemon Go Pokemon Center Elite Trainer Box Plus. I tam będę miał 48 boosterów, także można się zapisać. A nie przejmujcie się tym, że napisałem tu, że jedna osoba może się zapisać na max 3 boostery, bo chodziło mi o to, że 3 boostery się najlepiej mieszczą w kopertę, że 1, 2, 3, ale będzie można ogarnąć inne opcje wysyłki do Was pocztą. Wiecie, ja zamówiłem już tutaj setki kopert, także ogarniemy temat. Wszystkie wysyłki dodatkowo są płatne. To trzeba będzie sprawdzić na stronie royalmail.com, ile kosztuje wysyłka do Polski takiej przesyłki, listu grubego i ogarniemy temat. I można wysłać też te pozdrowienia, tam 100 znaków około. I tu będzie cała lista osób, które się zapiszą na te boostery Pokemon Go. Coś jeszcze mamy ciekawego z nowości? No to Dark Phantasma. Enamorus. Czwarty ze tutaj trio. Tak wygląda ta karta. Jedni mówią, że ładnie, druga, że brzydko. Bogini miłości.
To po prostu ten Pokemon jest brzydki. Ilustracja tej karty jest bardzo ładna. Ten Pokemon po prostu tak wygląda. Zresztą te Pokemony nie są jakoś piękne. Nawet jak popatrzymy na te pozostałe trzy. Czy te formy normalne, czy teriańskie. To one wszystkie tak wyglądają. A, i jeszcze jest Arkfon. Bardzo fajna karta, fajnie wyglądająca. Nice. I jeszcze jest ciekawy news, bo The Pokemon Company kupiło firmę Millennium Print Group, czyli firmę, która produkowała karty Pokemon od 2015 roku. Razem te firmy współpracowały. No i mi się wydaje, że po tych wyciekach kart właśnie Celebrations, co pracownicy kradli te karty, może jakieś kary nie weszły za bardzo i The Pokemon Company chce mieć większą kontrolę? Nie wiem. Słyszałem też plotki, że Astral Radiance ma być tylko w jednej fali druku, tylko właśnie przez to, że ta firma ma być przejęta. Copac Amazonia zajmuje się produkcją brazylijskich i portugalskich produktów. No tak, tutaj się zajmują. Ciekawie, bo to w kilku miejscach na świecie teraz właśnie takie fabryki są. W międzyczasie jak jedna nie drukuje, to może druga będzie mogła drukować. The Pokemon Company robi bardzo dużo pieniędzy. No. The Pokemon Company dużo zarabia teraz na naszych kartach Pokemon, jakby nie patrzeć. I widzę, że dużo się dzieje również w związku z Pokemon Go w Polsce, bo całe oficjalne strony są nawet tłumaczone teraz. Nawet wystarczy, że wejdziecie sobie na Pokemon Go Live i zmienicie język na polski, to mamy całą stronę przetłumaczoną. Pokemon Go zawitają Mega Latias i Mega Latios, a w wydarzeniu Pokemon Air Adventures od 3 do 10 będzie można rajdować. Wszystkie newsy odnośnie Pokemon Go. Już nie trzeba wchodzić na żadne strony, żadnych tłumaczeń ani nic. Wszystkie informacje o GoFestie są właśnie tutaj podane. Ja stąd nawet brałem informacje na temat eventu. Jakie są lśniące, czyli shiny. Tylko że widzę, że tutaj używają dwóch tłumaczeń. Błyszczący i lśniący, a w anime był przetłumaczony jako lśniący. Także bilety można kupić do 5 czerwca. A, no to luz. Czyli można aż do końca, tak?
Mnie nie będzie, bo teraz w tym tygodniu powiem wam, że szef leci do Austrii i ja zostaję sam. Restauracja na mojej głowie, więc nie będzie jak. Widzę, że nie wszystkie są jeszcze przetłumaczone strony. Stare strony mają jeszcze angielskie wersje. I jeszcze tutaj mapa. Dzień społeczności. Aha. Czyli są tutaj w ogóle, dodali nawet mapę, gdzie się dzieją jakieś lokalne eventy. Zobaczmy na Polskę w takim razie. Ty, Turcja jest na południu? Słaby byłem z geografii. Coś mi się pomyliło zawsze, że gdzieś na... Dobra, nieważne. Bydgoszcz. Warszawa. Elektrownia Powiśle. Wrocław, Wrocławia. Kraków, więcej bonusów w grze. W Niemczech jest dużo. U mnie w Irlandii Północnej nic nie ma. Ale lipa. Wielka lipa. Mogliby się postarać. Coś więcej zrobić. I tak lepiej. Uff, dobra, to co, idziemy. Znaczy ja idę spać. <laughs> Wy możecie sobie zobaczyć inne odcinki na moim kanale. I co? No fajne te karty Pokemon Go. Mam nadzieję, że trafimy jakieś super dropy z tych paczek. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Na razie, cześć.